Ruszył jedenasty już sezon wioślarskiego Tytana Warszawy. Tegoroczna akcja Warszawskiego Towarzystwa Wioślarskiego wystartowała dziś w hali przy ulicy Niegocińskiej na Mokotowie.
To już pewnego rodzaju tradycja, że startujemy zawsze na Mokotowie. Czas szybko leci. Niedawno w grudniu kończyliśmy, a dzisiaj już zaczynamy. Zaczęliśmy tak naprawdę jedenastą edycję. Chyba rekord frekwencji, jeżeli chodzi o Mokotów, także otwieramy z przytupem ponad trzysta zgłoszeń dzieciaków klasy pięć osiem.
Jak zawsze super, jak widać, atmosfera jest naprawdę świetna. Dzieciaki z roku na rok się polepszają, widać to, że cały czas chcą więcej. To widać też po wynikach, więc bardzo się cieszymy, że coraz więcej dzieciaków chce brać udział w Tytanie, no i chce rywalizować.
I od teraz co tydzień maraton przez trzy miesiące, czternaście dzielnic z wielkim finałem na Ursynowie siedemnastego grudnia. Szukamy tytanów, tytanek, nowych mistrzów, perełek, które oszlifujemy, a Tytan, ja się nie boję tego mówić, to największa impreza wioślarska dla dzieciaków i młodzieży w całej Polsce.
Dla wielu zawodników to jest początek. Nasz Piotr Płomiński chociażby, medalista Mistrzostw Świata, on też wywodzi się z Tytana, więc to była też taka droga jego i pokazuje, że można stąd wejść i wejść na szczyt.